Kolejnym kosmetykiem, który już wiem, że zyskał sobie rzeszę fanów, jest coś tak bardzo prozaicznego jak krem do rąk.
O, nie tak bardzo prozaicznego, ponieważ jeśli chcemy poznać kobietę po wieku, to wystarczy wiek kobiety, to wystarczy popatrzeć na jej szyję albo ręce. Więc te ręce są taką wyjątkowo delikatną okolicą, ponieważ są narażone na działanie czynników zewnętrznych, a znacznie rzadziej dbamy o nie tak intensywnie jak o twarz i szyję. Dlatego o ręce trzeba zadbać wyjątkowo. I faktycznie tutaj mamy taką możliwość, ponieważ mamy tutaj składniki, które będą wspierały procesy obronne, ale również dawały taki film na skórze, który będzie chronił przed tym, aby te wszystkie detergenty, których używamy, nie docierały do tej skóry, aby jej nie uszkadzały. I nie myślcie sobie, że ten film to jest coś tłustego, ciężkiego, co oblepi nasze dłonie i będziemy czuć się z tym okropnie i będziemy mieli ochotę zaraz to zmyć, bo jest to najdelikatniejszy film, jaki w życiu miałam nałożone na dłonie. Jest to składnik, który tak wspaniale troszczy się o naszą skórę, nie pozostawiając absolutnie żadnego uczucia kleistości. Co więcej, tutaj właśnie tefloza, która będzie stymulowała produkcję komórki naszej skóry dłoni do odbudowy, będzie troszczyć się i zabezpieczać o nie, da taki kompatybilny, taki pełen, bym powiedziała, obraz kosmetyku, który naprawdę na najwyższym poziomie troszczy się o dłonie.
Tak, mamy też hydromanil, czyli chcemy o tą skórę dłoni, o tą wizytówkę naszego wieku zadbać bardzo profesjonalnie. I to, co nam się znowu udało, to jest lekka konsystencja, z drugiej strony ten zabezpieczający film, ten film, który zabezpiecza nasze dłonie, ale on też jest bardzo delikatny, bardzo fajny. Także już mam bardzo dużo sygnałów od Was, że jest to na pewno kosmetyk, który na stałe zagości na Waszej półce, w Waszych torebkach, bo wczoraj miałam okazję rozmawiać z jednym z naszych biznespartnerów i Ania powiedziała mi, słuchaj, pierwsza tubka, pierwszy zakup, pierwsza przesyłka, w drugim zamówieniu zamówiłam kolejne 4 sztuki i jeden mam w samochodzie, jeden mam w torebce, jeden w kuchni, jeden w łazience. Mam go po prostu wszędzie i już uwielbiam i używam bardzo często w ciągu dnia.
Tak,
Po każdym myciu rąk, po myciu naczyń, no wszędzie.
Jeszcze jedna rzecz taka mi przyszła do głowy.
Że ten kosmetyk to kosmetyk o przedłużonym działaniu, czyli to nie jest tak, że jeśli go użyjemy, to za 20 minut czy godzinę mamy ochotę go znowu dołożyć. Oczywiście kiedy myjemy ręce, no to wiadomo, że trzeba znowu tą skórę zabezpieczyć, bo zmywamy z niej ten kosmetyk. Jednocześnie powiem Wam, że tak naprawdę 2, 3, 4 godziny to jest taki czas, kiedy naprawdę spokojnie ten stan nawilżenia i miękkości dłoni się cały czas utrzymuje, prawda, Ada?
Tak, jest fantastyczny.